Hej, cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Seventeen. Yy, na tym kanale będzie znajdował się głównie Minecraft, ze względu na to, że gram w Minecrafta i będę nagrywał różne minigry. Jeśli wam się to spodoba, oczywiście. Aktualnie gramy sobie czwórki, aczkolwiek w naszej drużynie jest trzy, są trzy osoby. Yy, znając moje szczęście, tak jest zawsze, bo zawsze wychodzą niestety. I to jest takie, takie smutne bardzo. Aczkolwiek no cóż, no. Rozegramy tą grę. Może zagramy jeszcze jedno szybkie solo, jeśli zdążymy. Bo ja chciałbym robić odcinki takie dziesięciominutowe, coś takiego, ponieważ nie chcę też, żeby były za długie, za krótkie, także dziesięć minut to w sam raz. Tak mi się wydaje. Kupimy sobie zbroję. Mm. Właśnie myślę, czy kupować żelazny miecz, ale chyba tak, chyba kupię. Eee, nie wiem, czy też tak macie, ale u mnie za oknem się co chwilę wydzierają. Masakra. Znając życie z tymi nagrywkami też pewnie coś nie pójdzie, bo zaraz mi ktoś pewnie wparuje do pokoju i zacznie się wydzierać. Więc znając moje szczęście, tak jest zawsze. Nie no. Aj, najgorzej jak ktoś buduje łóżko wełną. Nie lubię tego. Aha, no super. Nie lubię tego, jak ktoś buduje łóżko wełną. Zapytamy się, czy pozdrowią YouTube. Pozdrowicie YouTube? Yy, napiszemy jeszcze kanał Seventeen. Yy, okej. Kanał Seventeen. Dobra. Kanał, yy, no dobra, więc napisaliśmy im kanał. A i nie ma jak tu. Dobra. Dobra. On nie ma nawet zbroi, więc jest dosyć słaby. No taki słaby, że mi zostało dokładnie bodajże cztery H P. Także, no nie, nie, nie. Mogę zginąć, mogę zginąć, zginę, zginę. Wiedziałem, że zginę. Najgorzej. No ale dobra, straciliśmy miecz żelazny, więc trochę słabo. No ale nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Najgorzej to jest, jak się kupuje łuk za dwanaście złotych. Jezu, wystraszyłem się, że spadłem. Za dwanaście złota. Nie, no on ma kamienny miecz, a ja miałem tylko drewniany. Eee, jak się kupuje łuk za dwanaście złota i nagle się od razu spada i to jest takie dosyć smutne. Yy, dobra. Idziemy na środek i może... I może przejdziemy się do jakiejś...
Do jakiejś drużyny. A na przykład do czerwonych. Na przykład do czerwonych. Do widzenia. Do widzenia, do widzenia. Eee, Okej. Teraz jak tu przejść? Da się tu na przykład o. O, dobra. Nie, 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 nie. Najgorzej. I dajcie znać w komentarzach, czy podobają wam się takie minigierki typu Bedwars, Skywars, bo w następnym odcinku mogę na przykład nagrać również Skywarsy, więc dajcie znać w komentarzach, czy chcecie. Bo myślę, że ten odcinek wleci dzisiaj na pewno, a następny odcinek może nagram jutro, jeśli mi się będzie chciało i zobaczę w ogóle, jakie będą wyświetlenia dotyczące tego filmiku. <clears throat> Dobra, gościu idzie do nas, ale się niestety nie dostanie. Do widzenia. Mam już trzy kile. trzy kile to jest mało dosyć. Ale... Ale lepsze to niż nic. Nie, najgorzej, bo mam... Bo mam... Emeralda mam. Nie, mam dwa emeraldy. Jak ja mam się stąd teraz wydostać? Dobra, dobra. Dobra. Okej. Nie no. Ja się stąd nie wydostanę tak łatwo. To może odłożę emeraldy. I znowu karetka jedzie pod oknem moim. Znowu, po raz kolejny, bo czemu nie? Gdzie on jest? Aha, tu, dobra. Kurde, co? Co to było? Co to było? Sprawdzę, czy to ile minut nagrywam. Cztery minuty dopiero nagrywam, więc jest dobrze. I przepraszam za ten krzyk, bo... Bo nie chciałem tak krzyknąć, ale... Nie chciałem, ale chciałem. Wiem, że tu nie ma logiki, ale... Ale... Nic nie zrobię z tym. Z tym faktem. Mm, dobra. Jak na razie idzie nam całkiem nieźle. Nie jest najgorzej. Może rozwalimy sobie łóżko niebieskie. Oj, chyba nie. Chyba nam się nie uda. Albo nam się uda. No, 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 no. Dobra. Straciliśmy łóżko. Najgorzej. Do, wi- do widzenia. Nie, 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 nie. Nie, zginąłem. Dobra, ile jest minut nagrywania? Okej, zagramy sobie jeszcze duo. Więc za chwilę się widzimy. Okej, więc powracam z powrotem. Tym razem Bedwars Duo. Sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Tak, nagrywa się. Okej, więc... Myślę, że to będzie ostatnia gierka. Okej. Szybko zabudujemy sobie łóżko yy, betonem.
Bo beton nie jest taki łatwy do rozwalenia jak wełna, bo to trzeba mieć, w sensie, no, można to rozwalić niby łapką albo mieczem, ale to bardzo długo zajmuje. Bo to zajmuje w sumie tyle, jakbym rozwalał obsydian tym, yy, diamentowym kilofem, tyle że beton łapką. No to trochę, trochę tak jest długo. Długo to zajmuje. Mm. Podbudujemy się do białych. E, daj coś. Co mam ci dać? Mogę ci dać... O. Aha. Super. Okej. Okay. Dobra, zobaczymy jak tam z czasem. Czas siedem minut, okej. Powinienem zdążyć. Powinienem zdążyć z nagrywaniem. W ogóle ktoś teraz dzwoni na mój domofon do drzwi. Mam nadzieję, że moja babcia, którą również pozdrawiam serdecznie, otworzy te drzwi. Mm. Okej, okej. Eee, dobra. Myślę, że z późniejszym czasem będę musiał zrobić również intro do tego ka- Naprawdę? Naprawdę? Nie no, najgorzej. Po prostu jednym słowem najgorzej. Dobra, chwilka, muszę zrobić cięcie, bo ktoś przyszedł. Przepraszam ogólnie, ale musiałem zrobić nową grę z, z powodu mojej głupoty. Ale znowu jesteśmy szarzy, także myślę, że wam to nie będzie przeszkadzać, bo okazało się, że moja mama dzwoni do drzwi i musiałem jej otworzyć. Także, także no i zrobię cięcie i wrócę, jak będzie się działo coś ciekawego tak naprawdę, bo tak to to nie ma sensu trochę. Także widzimy się za chwilę. Okej, a więc biały się do nas buduje, jak widzimy, tam się toczy walka. Okej, no myślę, że ten biały to nie jest taki, takim dobrym graczem, także możemy go na spokojnie wyeliminować, także widzimy się znów za chwilę. Okej, okej, widzowie, biali nie mają łóżka, biali nie mają łóżka. Ja się dopiero odrodziłem, bo mnie jeden biały zabił, ale spokojnie, nie mają łóżka. Myślę, że teraz oni do nas będą szli, ale, ale dobrze, jest git. Przepraszam za te ciągłe, yy, za te ciągłe cięcia, aczkolwiek nie chcę was po prostu zanudzić, bo tak wiadomo, no nie każdemu chce się oglądać, jak ktoś ciągle gada, nagrywa Minecrafta i jeszcze w dodatku nic nie robi, tylko stoi w generatorze i zbiera te, i zbiera itemy, także znów robię cięcie, bo nie chcę was znów zanudzić. Okej, widzowie, dzieje się coś ciekawego, bijemy się z niebieskimi, ale tak naprawdę... O, dobra, została jedna drużyna, także jak już nie będą mieli łóżka lub my nie będziemy mieli łóżka, to do was wracam. Po prostu nie chcę zabierać czasu, bo mam ustawione na dziesięć minut, także, także wiecie sami jak to jest, a mamy już dziewięć minut dwadzieścia pięć sekund.
Okej, także straciliśmy łóżko niestety. Ale no nic nie zrobimy, no przykro mi. Także grę mamy przegraną już raczej, ale na drugim miejscu, to jest dobre miejsce. Więc tak. Okej, także tym akcentem chciałbym zakończyć ten odcinek. Yy, także widzimy się w następnym odcinku oczywiście. Także cześć i pa. Cześć i pa, w sumie to nie miało sensu, ale oczekujcie kolejnego odcinka i subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia.